Dzień dobry, drodzy widzowie. Inessa tutaj. Dzisiaj opowiem Wam drugą część historii o tematyce świąt Bożego Narodzenia. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeśli szukacie skutecznej metody nauki. Jesteście gotowi? No to lecimy. A co powiecie na to, żebyśmy po świętach zorganizowali sobie jakieś wspólne wyjście? Może na łyżwy albo na kulig? Powiedział Michał. Ten pomysł spotkał się z entuzjazmem. Kulig? Świetny pomysł. Dawno nie jeździłam saniami, zawołała Kasia. A po kuligu moglibyśmy ogrzeć się przy ognisku i upiec kiełbaski. No to ustalone. Po świętach organizujemy kulig. Zapisujcie się, kto chętny, zażartował Tomek. A teraz wracajmy do naszych świątecznych przygotowań. Czeka nas jeszcze wiele pracy, żeby wszystko było idealne. Ale przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby cieszyć się tym magicznym czasem i spędzić go z najbliższymi, bo to jest w świętach najważniejsze. W akademickiej kawiarence zapanowała świąteczna atmosfera. Przyjaciele z uśmiechami na twarzach kontynuowali rozmowę, planując świąteczne menu, dekoracje i oczywiście kulig po świętach. W tle cicho grała świąteczna muzyka, a w powietrzu unosił się zapach świeżo mielonej kawy, idealnie dopełniając ten przedświąteczny nastrój. Wszyscy radośnie podnieśli swoje kubki, dołączając się do toastu Michała. Chwila zawieszenia wypełniona była ciepłem i oczekiwaniem na nadchodzące święta. W powietrzu unosił się ten właśnie zapach kawy, mieszający się z niewidzialną aurą świątecznego podekscytowania. A macie już jakieś plany na Sylwestra? Zapytała Kasia, odstawiając kubek. Bo ja kompletnie nie mam pomysłu, co robić. Tomek podrapał się po głowie. Ja myślę nad wyjazdem w góry. Może na narty. Albo chociaż posiedzieć w jakimś schronisku z gorącą herbatą. Ania uśmiechnęła się. Góry to świetny pomysł. Ja w tym roku chyba zostanę w mieście. Może znajomi coś zorganizują. Spojrzała na Michała z pytającym wzrokiem. A ty co planujesz? Michał zastanowił się przez chwilę. Szczerze?
Jeszcze nie wiem. Pewnie skończę na domówce u kogoś. Najważniejsze, żeby było w dobrym towarzystwie, uśmiechnął się do przyjaciół. Ale póki co skupmy się na świętach. Są ważniejsze od Sylwestra. Kasia westchnęła cicho. Wiem, wiem, święta są najważniejsze. Ale jakoś tak już myślę o tym Sylwestrze. Czas leci nieubłagalnie, a ja nie lubię zostawiać takich rzeczy na ostatnią chwilę. Potem zawsze kończy się na siedzeniu w domu. Ania pokiwała głową ze zrozumieniem. Też tak mam, chociaż czasem taka cicha noc w domu też ma swój urok, zwłaszcza po szaleństwie świątecznych przygotowań.